Wysprzęglika do Supry nie ma w całej Europie. Przeszukałem cały internet. Owszem, w Stanach możecie kupić. dwadzieścia dolarów, ale czas oczekiwania dostawy do Polski to trzy tygodnie. Żeby nie marnować czasu, pożyczyłem używany wysprzęglik od kolegi. Zamontuję i sprawdzę, czy sprzęgło działa. Jeżeli nie, no to oczywiście demontuję skrzynię biegów. Najciekawsze jest to, że ten wysprzęglik pasuje tylko i wyłącznie do Supry, bo myślałem, że uda się skrosować z innej, z innej Toyoty, z innego Japończyka. Niestety tylko i wyłącznie Supra i dlatego jest taki kłopot z dostępnością. No i gotowe. Odpowietrzyć i możemy sprawdzać.
Wcześniej jednak trzeba zalać układ świeżym płynem.
W wielu samochodach na korkach jest informacja, jaki płyn możemy użyć. W tym przypadku D O T trzy. Pytanie, czy możemy wlać inny? Oczywiście, że tak. Ta informacja trzydzieści lat temu mówiła nam o tym, że D O T trzy jest absolutnie pożądany w samochodzie, który na przykład ma A B S. Wtedy na rynku były płyny, na przykład w Polsce tak zwane R trzy, które po kontakcie z lakierem zdejmowały go całkowicie. D O T trzy był wtedy najwyższą klasą płynu hamulcowego. Dziś tych klas mamy znacznie więcej. Ale co do samochodu, który ma trzydzieści lat, możemy wlać, żeby było bezpiecznie. Możemy układ napełnić nowoczesnym płynem D O T cztery. Ale nie idźcie ekstremalnie w płyny syntetyczne typu pięć jeden i wyżej, ponieważ ten układ tego nie potrzebuje, a ponadto, jeżeli będziecie chcieli cokolwiek w takim, e, układzie zrobić, czy wymienić ten płyn na właściwy, no to ciężko się go płucze. Kupując płyn na własne potrzeby, wybierajcie małe opakowania. Pół litra, ćwierć, dlatego że płyn bardzo chętnie absorbuje wilgoć z powietrza. No i jest pełno. Jak często wymieniać płyn w układzie hydraulicznym sprzęgła? Oczywiście nie tak często jak w przypadku hamulcowego, dlatego że hamulce pracują w ekstremalnych temperaturach i obciążeniach. Ale myślę, że co drugą, trzecią wymianę płynu hamulcowego powinniście również wymienić płyn w układzie sprzęgła. Chyba że wasz samochód ma wspólny zbiornik do obydwu układów.